Barszczyk czerwony na rosole to prosta, aromatyczna zupa, która zawsze smakuje wyjątkowo. Szybki w przygotowaniu i świetnie doprawiony. Idealny na każdą okazję, nie tylko na wesela. Do garnka wlej czysty rosół i go zagotuj. Po zagotowaniu zmniejsz ogień na mały, bardzo mały i wrzuć pokrojone w małą kostkę albo cienkie półplasterki buraki. Dorzuć cebulę przekrojoną na pół, zgniecione nożem ząbki czosnku oraz dodaj liść laurowy, ziele angielskie i czarny pieprz w kulkach. Opcjonalnie możesz dodać dwa kawałki suszonych grzybów. Gotuj na bardzo małym ogniu około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut aż do miękkości buraczków. Barszcz powinien tylko lekko mrugać na ogniu. Na dziesięć minut przed końcem gotowania dodaj majeranek. Majeranek można rozetrzeć wcześniej w dłoni. A już pod sam koniec dopraw solą i pieprzem do smaku, dodaj łyżeczkę cukru oraz tak z dwie łyżki soku z cytryny lub octu jabłkowego. Po ugotowaniu zdejmij z ognia i ostrożnie odcedź na sitku, aby został czysty wywar. Świetnie komponuje się z pierogami, uszkami, krokietami czy pasztecikami. A jeśli chcesz uzyskać jeszcze głębszy smak, to pod sam koniec gotowania dodaj kilka łyżek zakwasu z buraków. A cały ten przepis jest też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!